W związku z obchodami roku Świętego Jana Pawła II Powiatowa Biblioteka Publiczna przygotowała specjalną wystawę przypominającą sylwetkę wielkiego Polaka, działalność, naukę, a także jego związki z ziemią wieluńską.
To jest kolejny projekt poświęcony tym razem właśnie sylwetce świętego Jana Pawła II i projekt realizowany właśnie w ramach obchodu roku świętego Jana Pawła II. Pozyskaliśmy pieniążki z Łódzkiego Domu Kultury przy oczywiście współfinansowaniu projektu przez Powiat Wieluński. Partneruje nam wiele instytucji, przede wszystkim Fundacja Słowem Pisane, która też tak naprawdę muszę tutaj powiedzieć, że główny pomysłodawca to jest właśnie członek tej fundacji, Grzegorz Nowak, i taki projekt powstał, bardzo się cieszę. Są pewne trudności z racji tutaj z czerwonej strefy, w której się znajdujemy, ale pewne działania już zostały przeprowadzone z wszelkimi środkami ostrożności. Tak samo udało się zorganizować taką wystawę, która jest jednym właśnie z elementów całego projektu.
Ekspozycja, którą można oglądać w bibliotece od 16 października, nawiązuje do rocznicy wyboru Polaka na papieża.
Są tutaj publikacje związane z sylwetką Jana Pawła II. Jak już mówiłam, jest to taki jeden z elementów całego przedsięwzięcia i całego wydarzenia, które realizujemy. Natomiast dodatkowo jeszcze powstanie wystawa, która będzie rezultatem warsztatów. Będzie to wystawa mobilna, także myślę, że będzie ona miała swoje po prostu życie również po zakończeniu projektu.
Publikacje i fotografie zaprezentowane na wystawie pochodzą ze zbiorów Powiatowej Biblioteki Publicznej. Przedsięwzięcie to jest częścią projektu Brat naszego Boga, Wojtyła kardynał, który został papieżem.